A ja...
Karty dla Kuby. O, dobra, niech spróbują mnie otworzyć. <laughs> Nie mogę.
A ten biega sobie. A ten sobie biega. Jaki?
<laughs> Jego walną.
<laughs> Znowu walnął. <laughs> Ale dobrze. O, się poddaje. Śmieci. Nie, nie, nie. Żebyś był tym jeepem, jak to? W mieście.
Kurde, do wody mi wpadł.
A taki dobry jeep. Ale się nie rozwali. Jedzie.
Pa! Po wodzie!
Ej, w lupę.
Ale to pokażę dla Kuby, dobrze nagrywamy.
No.
Ale łódki płyną do mnie.
O! Dostałeś kasę.
Kasę dostałem. <laughs> Ale ja muszę to pokazać dla Kuby.
Co ty zrobiłeś, że...
Po wpisaniu Hesoyam samochód zaczął wariować. Jest nie do zniszczenia, pływa po wodzie.
Idź, jeździ po wodzie. Idź, jeździ po wodzie. Sobie po wodzie pojeździsz.
Zderza się, a zderzaki są całe, światła są całe. Zderza się z budynkiem i jest cały.
A, możesz wejść.
Jak, chyba samochodem nie wjadę, co?
Ale wejść mówię.
O kurde.
Zwrot, zwrot, jest, jest, jest. Jaki ty to...
Się turla jak jest na glebie, pan.
Ja muszę to zapisać.
No to zapisz.
Potem. Mapa, wszystko jest. 4 gwiazdki.
Broń.
O, swat. O! Widziałeś to ze swatami, co się stało? Gdzie oni wjechali?
Co?
Na tą górę?
No i żeby oni wjechali na tą górę i tak jechali, co nie? Całą drogę. Pff, zagroda.
Ciekawe, czy przejdzie przez zagrodę.
Nie przejdziesz.
Kurde.
Ale nie rozwali się.
I nie utonie. A w morzu? Morze jest pełne, ale se pływamy.
O ty w dupę, ale ciśnie. Ciśnie, nie?
<laughs> Drift po wodzie.
To się nazywa. To się...
A, se do miasta przypłynę innego.
Będziesz miał 6 gwiazdek, czy tam 5. Pas, wróci się. Widzisz?
A, ja sobie go zapiszę ten samochód, nigdy go nie wywalę, nie rozwalę.
A, wiem już dlaczego jeździ on, bo on ma podwyższone koła. I dlatego on jeździ. Wszystkie tak samochody jeżdżą.
Żaden nie jeździ tu po wodzie.
Jesteś w nowym mieście. No i wiedź tutaj, zobaczymy, czy wiedziesz. Ale...
Samochód jest boski, muszę... Nie no, kurde.
Ale...
O!
Zwróci się.
Ha? Triki?
Tryki, tyki, napastyki.
Jak to wytłumaczyć? Magia. Jestem Dynamo GTA.
No, Dynamo GTA. No i zakręć. Yeah! O ty w dupę, what the fuck.
Nadal mam 4 gwiazdki. Policja mnie gania, wywala, ja żyję, jak to jest możliwe?
No, to niemożliwe po prostu. Po prostu niemożliwe.
Po prostu niemożliwe. O ty w dupę. To twoje miasto jest.
Nie, to jest te, co nie można w nim być.
Chciałbym mieć takiego jeepa prawdziwego w życiu.
Blokada.
A ty? Arek. A ty byś też chciał
No.
w prawdziwym życiu mieć taki samochód, czy nie?
I siedmioosobówkę jak nasz, nie?
No.
Tata by zrobił wypadek, a my byśmy żyli.
A jakby było kolczatka i byś przejechał?
Nic, jak oni mi opon nie mogą rozwalić.
No właśnie, dziwne, co nie? Ale fajnie, ale fajnie. Uuu.
Proszę o jakieś wytłumaczenie, co się stało?
Nasz samochód Jeep szaleje.
Żeby tak się z wyścigów stało, nie?
No.
Potem spróbuję, jak tego zapiszę.
Ja mam u siebie w domu wyścigówkę.
Ja też mam.
To napisz sobie tą wyścigówkę.
Nie no, bo na razie muszę mieć ten. Ciekawe, czy jak go zapiszę, się nie rozwali.
Czekaj.
Co?
No pa! Przewrócił się.